Tak nie działa.
Aleksandar Ilić przed galą KSW 55. Witamy ponownie w Polsce.
Hello to Poland. Welcome to Poland.
Thank you guys. It's a pleasure to be here in this town. I have good luck in this town, yeah.
Chciałem zapytać o kulisy tego zestawienia. Tak, bym bardzo bym poprosił.
Cześć, jestem, bardzo się cieszę, że przyjechałem, to miasto jest dla mnie szczęśliwe.
W takim razie chciałbym zapytać o kulisy tego zestawienia. Michał Materla to jest prawdopodobnie, albo na pewno największe wyzwanie w twojej karierze. Od kiedy wiesz o tej walce, czy od razu przyjąłeś to wyzwanie?
About this fight, and did you accept this fight right after it was proposed to you?
So I get the call 4 weeks ago for the fight, and I accepted immediately the same day. So it was like short notice call from the KSW for the Michal's opponent, and I speak with my manager and with my team, and we decide to step in, like always.
Dostałem wiadomość 4 tygodnie temu, więc to trochę była taka walka pewnie na ostatnią chwilę, jeśli chodzi o zestawienie tego pojedynku dla KSW. Zgodziłem się od razu, pogadałem z moim trenerem, z menadżerem i oczywiście zgodziłem się na to wyzwanie i jak zawsze robię.
W takim razie chciałbym zapytać o przygotowanie kondycyjne. No nie jesteś osobą, która lubi walki toczyć na całym dystansie. Michał lubi w ten sposób rozwiązywać te pojedynki często. Czy jesteś przygotowany na to, aby 15 minut dać twardą, mocną walkę z Michałem Materlą?
Michał is a guy who usually fight 15 minutes, so are you prepared for whole distance?
Why do you think that Michal Materla have the conditioning for 15 minutes? I'm not sure that he have conditioning for full fights. Last fight, he didn't show that he's in the perfect condition for the 15 minutes. So I don't think that he's in better conditioning than me.
Nie wiem, czemu przypuszczasz, że Michał Materla ma dobrą kondycję na 15 minut, bo ostatnim razem, kiedy walczył przez 3 rundy, to nie wyglądał wcale tak dobrze w tej ostatniej odsłonie, więc Aleksander nie przypuszcza, żeby Michał miał lepszą kondycję od niego.
Większość osób przypuszcza, jeżeli nie wszyscy, że Michał Materla tę walkę skończy w pierwszej rundzie, zapnie krucyfiks i tam albo skończy ciosami, albo cię podda.
People say that will in the first round by the submission.
Co byś odpowiedział tym osobom i czy masz na to odpowiedź?
Materla will take you down and submit you quickly in the first round. What do you say?
Okay, this is your opinion. Everybody have the opinion, you know. It's people comment and do the lot of shit comments, but it is what it is. The same, you guys, everybody think the same thing with the Damian, you know, with the suplex, but you know how it ends. So Michal knows that I'm not the guy who will surrender in the first round. This is bullshit story.
Każdy ma prawo do swojej opinii. Widziałem sporo takich komentarzy i też komentarzy, które są takimi zwykłymi, no, nie wiem, jak to nazwać, no, taki zwykły jakiś głupich komentarzy, ale Michał przede wszystkim wie, że ja nie jestem gościem, który poddaje się w pierwszej rundzie.
Bajkami.
On o tym doskonale wie, no i no, wyśmiał generalnie <laughs> Aleksander taką wizję tego pojedynku.
W takim razie, czy ile planów jest na Michała Materlę? No wiadomo, że parter nie będzie najlepszym rozwiązaniem, więc czego możemy się spodziewać?
How many plans do you have for this fight? Probably fighting on the ground is not the best idea, so what we should expect?
Czy znów wysokiego kopnięcia, które dostanie bonus za knockout wieczoru?
Maybe another high kick, real knockout.
Look, I'm training every day all types and of MMA. I'm training on the ground, I'm training on the wrestling, so I will welcome this shit. If Michal wants to do the wrestling, I'll take the wrestling game. If he wants to take me on the ground, no problem. I'm practicing everything, and I'm not the guy who is in panic mode or who is scared to be on the ground. So for me, it's no problem. I'm prepared for everywhere. High kicks. Everybody expects from me high kicks now. <laughs> Michal also expect this. He's not a fool. So I'm prepared for all game plans he brings, you know. So we'll see.
Ćwiczę wszystko, więc tak naprawdę jeśli Michał będzie chciał mnie zabrać na ziemię, to będziemy walczyć na ziemi. Jeśli będzie chciał pójść w wrestling, w zapasy, to będziemy przepychać się w zapasach. Jeśli będzie chciał walczyć w stójce, to będę walczył w stójce. Jestem gotowy na wszystko i też nigdy nie wpadam w taki motyw paniki, nie obawiam się tego, dokąd zabiera mnie przeciwnik w walce, więc będę na wszystko przygotowany. Mam kilka planów, Michał też na pewno ma. Wszyscy spodziewają się moich wysokich kopnięć, więc na 100% Michał też o nich pamięta i też jest na nie gotowy, bo przecież nie jest głupcem. A wracając jeszcze do poprzedniego pytania, tam jeszcze powiedział Aleksander o tym, że wszyscy też spodziewali się po tym suplesie w pierwszej rundzie, że Damian Janikowski przejedzie się po nim, a przecież wszyscy wiemy, jak to się skończyło, więc nie obawia się przegranej w pierwszej rundzie. Tak kończąc tamtą wypowiedź.
Czy jesteś zaskoczony, jakby spodziewałeś się tego, że dostaniesz co-main event? No to jest jednak wyróżnienie po tym, w związku z tym, że przegrałeś jednak poprzednią walkę.
Are you surprised that you are fighting in co-main event after you lost your last fight?
No, because I'm always real, real guy. This is Michal's, you know, because of him. Of course I know Michal's have this spot, and I think that will be the main event if it's not fight for the Askham and Khalidov. So I know that Michal is a legend. I know everything about him. I'm his fan, you know, but my emotions are now off. We're fighting, and after the fight, I will always cheer for Michal, you know, because 2013, like I said in the KSW trailer, he's one of my favorite fighters, and I take a picture with him. So, you know, I respect this guy. So it's normal that he's co-main event. He's a superstar in Poland. He's not only in Poland. He's everybody knows him in Europe and in the world, you know. So he's world-class MMA fighter. So this is like normal. It's not surprised that we are co-main event.
Zupełnie nie dziwi mnie to, że jesteśmy w co-main evencie. Co więcej, pewnie gdyby nie walka Mamed Chalidow kontra Scott Askham 2, to bylibyśmy w walce wieczoru, bo Michał Materla jest olbrzymią gwiazdą. Aleksander mówi, że nie ma się co oszukiwać, że to właśnie z tego powodu, że Michał Materla jest w tej walce, to są tak wysoko na karcie, bo Michał jest gwiazdą zarówno w Polsce, jak i w Europie, a nawet na świecie i po prostu fani znają go doskonale, uwielbiają oglądać jego walki, więc zupełnie go to nie dziwi. Też wspomniał o tym Aleksander, że Będzie musiał odłożyć te wszystkie emocje z boku, kiedy wejdzie do klatki, bo no na co dzień jest olbrzymim sam fanem Michała Materli. Wspominał w trailerze o tym, że w 2013 roku spotkali się, Aleksander poszedł do szatni, do Michała, zrobił sobie z nim zdjęcie, no i generalnie całą karierę ogląda i kibicuje Michałowi, no ale w klatce odłoży emocje na bok i to będzie po prostu walka między nimi.
Zazwyczaj podczas walk występujesz jako underdog, a teraz jeżeli patrząc na kursy bookmacherów jesteś, chyba no jeszcze takiej różnicy nie było.
You are usually an underdog when you fight, and looking at this fight, it's like you are the biggest underdog ever.
Czy to ci przeszkadza?
It bothers you?
Yeah, problem. No, I'm not. I don't have the pressure. Everything is good. Everything is smooth. My weight cut is perfect this time. I feel very good. I don't have the problem like I have in Zagreb. So all the pressure is on Michal. I don't have any pressure, and I'm always bringing very good fights. When people think that I'm big underdog, I always have the surprise.
Nie, zupełnie mnie to nie dziwi i też nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Cała presja jest po stronie Michała, to on jest tym, który musi dźwigać to brzemię na sobie. Ja czuję się świetnie, cały okres przebiegł bardzo dobrze, też nie mam żadnych problemów z wagą, jak to miało miejsce w Zagrzebiu. O tym wspominał Aleksander, że tam gdzieś nie poszło najlepiej, jeśli chodzi o ten element walki, o ten element przygotowań, a tutaj czuję się znakomicie, więc tak naprawdę wszystko jest na swoim miejscu przed tym pojedynkiem. A i zawsze, kiedy Aleksander był dużym underdogiem, to wtedy prezentował się najlepiej i zaskakiwał najmocniej.
Zważając na to, że Michał Materla jest to chodząca legenda UFC i zważając na jego poprzednie osiągnięcia, czy uważasz go jako swoje największe wyzwanie w karierze?
At this, that Michał Materla is one of the biggest KSW legend. Do you consider him as your biggest rivalry, biggest opponent in your career?
Yes, he's definitely one. He's definitely biggest opponent in my career, but I don't see here rivalry. I don't see here bad blood. This is only business. It's only job. We're here to entertain the fans, and we're here to do our jobs. I want to win. He also want to win. I know what is this. This is the game. He lose against Scott Askham last two fights. They want to bring him again on the foot again. They want to maybe give next year on or something the new title shot, and they think that I'm easy opponent for him. And this is all for me normal. He's Polish guy. This is Polish organization. I know that everybody is cheering for him and everybody expect from him that he will finish me in the first round. But like I said, I'm asking also something about the fight. He's not only that he will play and I will do what he wants. I also have my plans, my goals, and I also want to win. So you must watch the fight and see what will happen.
Tak, to zdecydowanie największe nazwisko w mojej karierze, ale nie ma między nami żadnej złej krwi, nie ma między nami jakiejś rywalizacji, to jest po prostu biznes, wchodzimy do walki, walczymy i też Aleksander mówi, że zdaje sobie doskonale sprawę z tego, jaka jest sytuacja w tej walce, że to Materla jest faworytem, że to on jest tym gościem, który ma wygrać, no bo ostatnio przegrał ze Scottem Askhamem. Możliwe, że KSW planuje po prostu kolejną drogę do pasa dla Michała i kolejną może walkę z aktualnie panującym mistrzem, więc wszyscy przypuszczają, że Aleksander jest dla niego łatwym rywalem, od którego ma się Michał Materla odbić, ale trzeba pamiętać, że do walki wchodzi dwóch zawodników i obaj mają swoje plany i plany też ma Aleksander, ma pomysł na ten pojedynek i jest gotowy, żeby zaskoczyć.
W takim razie jeszcze na koniec zapytam o brak publiczności. No, walczyli przed kilkunastoma tysiącami, teraz będzie to 100, 200, może 300 osób.
Last fight was in front of like 15,000 people.
Myślałeś o tym i czy to dla ciebie lepiej czy gorzej?
Now there will be about 100 people. In any kind it matters to you that there will be not a lot of fans?
No, for me it's okay. The fight is fight. When the cage closed, we are alone in the cage. I don't listen to the crowd. For me, it's like <laughs> every day, it's normal. No pressure, no difference. Maybe it's even better for the guys who watch on the pay-per-view. They can hear the bones crack. <laughs> They can hear the corners. They can hear the when the punch lands on the flesh. So it's going to be good, I think.
Nie ma to żadnego znaczenia, kiedy drzwi klatki się zamkną. Walka jest wszędzie taka sama, niezależnie od tego, czy są kibice, czy nie ma. Może nawet to lepiej dla tych, którzy oglądają walkę w domu i oglądają ją też na miejscu, że będą po prostu słyszeć każde strzyknięcie kości, każdy cios, który ląduje na ciele i każde mocne uderzenie wybrzmi dużo mocniej, niż to jest normalnie, kiedy jest głośno na hali.
Okay, thanks.
Thank you very